Cześć, z tej strony W291, a oto kolejny pojedynek turnieju King of the Ring. W dzisiejszej walce R-Truth zmierzy się z Zackiem Ryderem, a zwycięzca przejdzie do kolejnej walki, gdzie zmierzy się albo z Brayem Wyattem, albo z Dolphem Zigglerem. Tak więc wychodzący na arenę R-Truth zmierzy się za chwilę z pochodzącym z Long Island Zackiem Ryderem. Tak więc no cóż, dzisiaj midcarderzy mają szansę na zostanie pretendentami do bycia królem ringu. Może dziś zostaną docenieni w tej organizacji i przejdą jakieś drobne promocje w formie pushu. Aczkolwiek zobaczymy, jak to wszystko się potoczy, ponieważ R-Truth jest dzisiaj dość nieswój, sam do siebie gada i oczywiście ma jakieś kompleksy, pokazuje, szuka małego Jimmy'ego, ale za chwilę wszystkiego się dowiemy. Czy dzisiaj mały Jimmy pomoże dla R-Trutha pokonać Zacka Rydera? Wszystkiego dowiemy się już za drobną chwilę, ponieważ, no cóż, no, R-Truth jeszcze musi wejść do ringu, rozejrzeć się, porozmawiać z małym Jimmym, naradzić się, no i oczywiście odprawić swój taniec. Tak jest, i jest już w kwadratowym pierścieniu World Wrestling Entertainment. Widzimy, że wszystkiemu przygląda się konferencjer, który zapowiada zawodników. O ile pamiętam, to Justin Roberts, który jest już nieobecny w WWE, ale mogę się też mylić, ponieważ nigdy nie pamiętam, jak on tam miał na imię. Druga to była chyba Lilian Garcia, tak? A ten gruby to chyba Tony coś tam. Ale Chimel chyba, czy jakoś tak, ale już nie chcę teraz w tym momencie skłamać. A oto widzimy przeciwnika R-Trutha. Nie kto inny jak pochodzący z Long Island IZ Zack Ryder, który jeszcze klika sobie zdjęcia aparatem. Oczywiście wiemy, że chyba naśladuje Tylera Breeze'a, aczkolwiek to chyba Tyler Breeze naśladuje Zacka Rydera, choć widziałem ostatnio w NXT, że Tyler Breeze ma specjalny taki długi patyk, którym na końcu ma zamieszczoną komórkę i się nagrywa. Trochę mi to przypomina, nie będę mówił co, ale dobra, bo mam dzisiaj głupie myśli. I Zack Ryder w swoich pomarańczowych, chciałem powiedzieć różowych, pomarańczowych okularach jeszcze cyknie sobie parę fotek i za chwilę rozpoczniemy dzisiejszą walkę o miano pretendenta do bycia królem ringu. Tak więc no cóż, no zobaczymy, czy to będzie efektowne, ale myślę, że nic nie przebije pojedynku Sheamusa z JBL-em. Wystarczył tylko jeden Brogue Kick, żeby JBL zasnął. No i cóż, no. Ale to było, co było. Wiemy, że Sheamus przeszedł dalej, JBL odpadł i mamy na dzień dobry flapjack w wykonaniu Zacka Rydera.
This is it. These two superstars will test each other's will to determine who the best competitor is here tonight.
Widzimy, że R-Truth jest już powalony na ziemi i seria ciosów od Zacka Rydera.
Oh, what a shot! Oh, unloading with the right hand.
Midcarderzy dzisiaj rządzą, chcą pokazać, który z nich będzie lepszy. Wiemy, że tylko jeden przejdzie dalej.
Zack Ryder always has game plans for his matches.
Ale czy uda mu się pokonać takie gwiazdy jak Bray Wyatt czy Dolph Ziggler, to akurat nie jestem przekonany.
Oh, mama!
Jednak wszystkiego dowiemy się na czasach, no na czasach, na oczywiście wszystkiego dowiemy się w niedalekiej przyszłości.
Collar and elbow battling for control. Oh, man, what a kick to the face.
Póki co widzimy, że R-Truth atakuje Zacka Rydera i mamy piękny przerzut w wykonaniu czarnoskórego zawodnika.
R-Truth may not be the sharpest tool in the shed, but he's an impressive athlete.
Jednak Zack Ryder w tym momencie kontroluje i on sprzedaje dropkick dla R-Trutha, który zostaje powalony na macie.
Dropped! And that was a hard, hard shot. Oh, and he got dropped.
I po raz kolejny flapjack od Zacka Rydera.
It's an amazing atmosphere in this arena tonight.
I Long Island IZ pokazuje naprawdę wysoką klasę. <clears throat> Jednak mamy kontrę, przepraszam, jednak mamy kontrę od Zacka Rydera i po raz kolejny flapjack. <clears throat> Jakaś chrypa mnie złapała, jednak no cóż, po raz kolejny flapjack w wykonaniu Zacka Rydera. Widzimy, że Zack Ryder jakoś zbytnio nie pokazuje klasy, tylko samymi flapjackami soli, więc i po raz kolejny przerzut w wykonaniu R-Trutha. R-Truth, odbicie od liny i zderzenie czołowe. Miał być Big Boot, ale oczywiście nie był. Kopnięcie w wykonaniu Zacka Rydera. I mamy, co to mamy? Irish Whip i Zack Ryder ląduje za ringiem, a R-Truth odprawia swój słynny taniec. Tak jest, on tańczy do publiczności, jednak nie powinien się tak odwracać do tyłu, ponieważ Zack Ryder zbliża się do niego, jednak w tym momencie R-Truth był czujny, ponieważ sprowadził pięknego kopniaka na twarz, jednak, no tak, jednak i jednak. I naskok na głowę Zacka Rydera. Ja już dawno nic nie nagrywałem, dlatego tak bełkoszę, po prostu straciłem chyba zapał, wenę i wszystkie inne czynności, które sprawiały, że nagrywałem te filmiki, a po prostu też nie wiem, mogę teraz wysłowić się jakoś tak porządnie. O, Kofi Kingston, piękny naskok z narożnika, jednak po raz kolejny flapjack. Zack Ryder soli te flapjacki jak John Cena Irish Whipy. I ty mamy teraz i po raz kolejny flapjack. No to po prostu jest śmieszny cyrk, żeby Zack Ryder sprzedawał cały czas te same akcje. I po raz kolejny mamy flapjack. No cóż, zobaczymy, jak to wszystko się potoczy w tym momencie. Flapjack, seria flapjacków to jest po prostu niemożliwe, co wyprawia Zack Ryder. Sprzedaje te flapjacki jak naprawdę jak John Cena, suplexy oraz Irish Whipy. Mam nadzieję, że wszystko potoczy się dobrze w tym pojedynku kontra i R-Truth kontroluje ten pojedynek w tym teraz i do czego zmierza. I piękna podcinka, wow, ale mu zasolił w tym momencie. Wiem, w tym momencie i tak dalej to w koło te same akcje, które ja wypowiadam niezmiernie. Tak więc no cóż, muszę tutaj zorganizować swój jakiś większy słownik i pchnięcie za tyłek prosto w barierki. Zack Ryder wylądował twarzą w metalowym narożniku, a R-Truth naskakuje na niego z wielką precyzją. R-Truth na narożniku i po raz kolejny, wow, ale mu zapierdzielił w twarz z dwóch nóg. Zack Ryder powalony w tym momencie wylatuje za liny i jeszcze pierdyknął nosem w barierki oddzielające fanów. R-Truth po raz kolejny tańczy. Ona tańczy jak szalona. R-Truth dostał dzisiaj fioła. Dobra, nieważne, nie będę składał swoich własnych piosenek, ponieważ R-Truth sprzedaje potężny kopniak i jeszcze ściągnięcie dla Zacka Rydera. Ci midcarderzy dzisiaj chyba szaleją i do czego zmierza R-Truth? Po raz kolejny miał być kopnięcie, jednak Zack Ryder to skontrolował i mamy boczny clinch. Tak, boczny clinch. Zwarcie było. I podcinka w wykonaniu Zacka Rydera.
Do czego zmierza Zack Ryder? Co zrobi Zack Ryder, a czego nie zrobi R-Truth, dowiemy się już po przerwie reklamowej na chipsy. No ale dobra, przerwa reklamowa się skończyła. Chipsy, Cheetosy zostały już zaprezentowane, a Zack Ryder wypieprzył barierę o Jezu, jak to się nazywa? Osłonę z ringu, chciałem powiedzieć bandelorkę, jednak nie udało mi się dobrze tego sformułować, zawsze coś spaprzę na wizji. Wow, co za bulldog! Taka akcja tylko w WWE, aż picie potoczyło się, tam laptop leży, kubeczek. Widzimy, że Michael Cole pornochy oglądał, ponieważ tam jakaś panienka jest na laptopie narysowana, ale dobra, nie zmieniajmy tematu, ponieważ tutaj pojedynek trwa. A tam nieważne, co Michael Cole ogląda na tym laptopie. Może jakieś gołe zdjęcia Div pewnie, znając życie, bo to u niego to jest nic innego. Ale wróćmy do tej walki, ponieważ nie przejmujmy się komputerem z Michaela Cole'a i oczywiście jego zbereźnych myśli. Brock Lesnar już mu wypłacił na ostatnim Raw, co myśli o jego świnteskach. Wow, jakie naciągnięcie w wykonaniu R-Trutha. Zack Ryder powalony. Do czego zmierza w tym momencie Ryder? Piękne naciągnięcie głowy, ale Ryder to kontroluje. R-Truth jest w potężnych tarapatach, ponieważ po raz kolejny flapjack. Bullshit, shit, jakie to kurde nudne. Tak się nie robi. Cały czas ta sama akcja, to jest po prostu wstyd dla tej federacji. Zack Ryder od dzisiaj nie dostanie żadnego pushu, jeżeli będzie tak walczył. R-Truth wciąga Zacka Rydera z powrotem do kwadratowego pierścienia i wchodzi na narożnik. Do czego zmierza ten czarnoskóry zawodnik? Po raz kolejny leci i po raz kolejny zapierdzielił mu prosto z dwóch nóg w twarz.
See the pain in his face right now, thanks to that tremendous move off the ropes.
Zack Ryder powalony. R-Truth atakuje nogi i jeszcze piękny elbow. I ale teraz Zack Ryder, jaka kontra, no brawo, brawo jazda. Do czego zmierza Zack Ryder?
These superstars met live tonight on
Nic z tego nie, ponieważ R-Truth naskoczył mu na głowę i przewrócił go niemiłosiernie.
that one.
I teraz podcinka w wykonaniu Zacka Rydera i seria kopnięć. R-Truth to kontroluje, mamy Irish Whip i piękny dropkick taki z miejsca.
These superstars looking for a victory, looking to build momentum.
To było naprawdę piękna akcja.
And there's some more motion on display, controlling the head.
R-Truth znowu zaczyna tańcować, nie powinien tego robić, powinien skupić się na pojedynku. Snapmare w wykonaniu Zacka Rydera i elbow drop.
Great match here.
Wow, prosto w twarz dla R-Trutha.
But if you missed any of the matches from this week, go to WWE.com and catch up on all the action.
R-Truth chyba to jednak odczuł, ponieważ trzeba się teraz. I teraz to Zack Ryder wykonuje piękne naciągnięcie. Jednak kontra od R-Trutha, który odepchnął go nogami i po raz kolejny flapjack prosto twarzą w gąbkę od narożnika.
Well, he was able to reverse and get out of that. He was one step ahead on that one.
To naprawdę może być koniec tego pojedynku.
Held punch locked in, wrenching on the neck and lower back.
I jeszcze zapięta akcja, którą reprezentuje bułgarsko-rosyjski potwór o nazwie Rusev.
He made it. He made it to the ropes. R-Truth squeezing down on the head.
Tak więc no cóż, to był taki ho, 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 nie ta akcja i seria ciosów na twarz R-Trutha od Zacka Rydera i jeszcze takie pizgnięcie pogardliwe, jednak R-Truth to kontroluje.
Got just to the side of that one. The attack on the skull continues.
Co to się stało? Jo, i mamy próbę pinu.
He's got it covered.
1, 2 i nic z tego, Zack Ryder kontroluje.
And this has got to be it.
1, O, one, two i nic z tego, Zack Ryder kontroluje.
That should do it right there.
Raz, dwa i trzy. I w tym momencie Zack Ryder zostaje pretendentem do walki o miano króla ringu. Tak więc przechodzi do kolejnego etapu tego pojedynku i zmierzy się albo z Brayem Wyattem, albo z Dolphem Zigglerem.
Oh, they mesmerized the WWE Universe in that match. And here are just some of the highlights.
No cóż, gratulacje dla Zacka Rydera. Pokonał w bardzo cwany sposób R-Trutha. Ciesz się, Zack Ryder, póki możesz, ponieważ jeżeli trafisz na Dolpha Zigglera lub Braya Wyatta, obaj są bardzo niebezpieczni, to życzę ci szybkiej porażki.
He gets a big victory here tonight. Welcome or hate him, that was an incredible match.
Lepiej nie idź dalej, bo możesz się zagalopować. No ale cóż, dzisiaj wygrywa, więc się cieszy. Zobaczymy, jak potoczy się jego szansa w drugiej rundzie. Będą niezłe jaja, jeżeli wygra. Ale póki co, cieszmy się, niech się cieszy chłopak, że wygrał. Jego starcie może być niebezpieczne. Trzymajcie się ciepło, cześć!